Sponsorem programu jest agencja reklamowa Maxim. dziewiętnastego sierpnia odbył się pierwszy trening U K S Basket Siedlce przed sezonem dwa tysiące dwudziestym czwartym dwudziestym piątym. Siedleccy koszykarze nie leniuchowali po zakończeniu ubiegłego sezonu. Od czerwca trener Rafał Sobiło spotykał się z zawodnikami trzy razy w tygodniu. Koszykarze basketu solidnie pracowali nad poprawą swoich umiejętności. Ważną rolę w U K S Basket odgrywa trener przygotowania motorycznego Sebastian Rybak, który raz w tygodniu pracuje nad formą fizyczną siedlczan. dziewiętnastego sierpnia drużyna Sobiły rozpoczęła dwutygodniowy obóz dochodzeniowy.
Dzisiaj rozpoczynamy przygotowania do nowego sezonu. Przed nami dwutygodniowy obóz dochodzeniowy, po którym rozegramy pierwszy sparing z drugoligowym Zniczem Pruszków. Następnie czternastego i piętnastego września rozegramy turniej Basket Cup tutaj u nas w Siedlcach. Serdecznie z tego miejsca wszystkich kibiców zapraszamy. Jeżeli chodzi o start ligi, planowany jest na pierwszy weekend października. Jeżeli chodzi o personalia, bo to też istotne, w przyszłym sezonie na pewno nie zobaczymy Aleksandra Kielaka, który rozpoczyna studia w Warszawie, natomiast po rocznej przerwie wraca do nas Dawid Kołodziński, który ostatni sezon spędził w ProBaskecie drugoligowym, ProBaskecie Mińsk Mazowiecki.
Początek nowego sezonu trzeciej ligi jest planowany na pierwszy weekend października. W okresie przygotowawczym siedlczanie rozegrają cztery pięć sparingów. czwartego września U K S Basket zagra na wyjeździe ze Zniczem Basket Pruszków. W połowie września w Siedlcach odbędzie się Basket Cup z udziałem Wilków Radzymin, U K S ProBasket dwa Mińsk Mazowiecki oraz prawdopodobnie K S Meksum Grójec.
U K S! Basket!